Mamy wyzwanie dla naszych prowadzących. Zaraz każdy z nich wylosuje jedno słowo i będzie musiał użyć go w następnym wejściu. Chodźcie!
Wichajster.
Pokaż do kamery.
Jak mam to wpleść? Mam nadzieję, że nie jakoś turbowkrętarka czy co.
Bardzo rock'n'rollowe słowo. Bardzo muzyczne. Bardzo płynne jak muzyka na popliście. Zlewozmywak.
Sporo słońca na zachodzie, ale też północy. To jest jakiś wichajster taki na południowym wschodzie.
Który?
A nie, to deszcz.
Towarzyszące, relaksujące popowe melodie. I teraz bez znaczenia, czy jesteście w trasie, w pracy, czy przy zlewozmywaku na kanapie w dobrym towarzystwie.
Cold love, cold love. To się fachowo nazywa afirmacja. Mówię też afirmacja, bo mi obiecano piątaka, jak powiem to słowo na antenie. Miałem też dostać dychę za użycie słów kobza i mastodont, ale no nie będę zachłanny, piątak mi wystarczy.
To kto w zeszłym roku postawił na cebulę, ten dziś w brodę sobie nie pluje. Prawda? Tylko zakłada kufajkę, proszę pana, i sobie tam przegląda to złoto cebulaste, oblewa się tak.
Ale jak ta cebula będzie droga, trzeba będzie ją trzymać albo w sejfach, albo ją trzeba będzie trzymać w pawlaczach może nawet.
Nawet w pawlaczach, tak.